Józef Perrier, Człowiek, który wierzył w przyszłość. Kardynał Lavigerie, tysiąc osiemset dwadzieścia pięć do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Tłumaczył Maciej Bajerowicz. Czyta Tomasz Podrazik. Rozdział pierwszy. Wielkie przedsięwzięcie. Nawiązanie do wspaniałej przeszłości Kościoła w Afryce. Arcybiskup Algieru. dwunastego stycznia tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego roku biskup Lavigerie zostaje mianowany arcybiskupem Algieru. Proponuje mi pan misję wielce trudną, stolicę biskupią, pod każdym względem niższą od tej, którą obecnie zajmuję i która jest mi tak droga. Uważa pan, że będę mógł tam zdziałać więcej dobra niż kto inny. Biskupowi katolickiemu, panie marszałku, pozostaje tylko jedna odpowiedź na taką propozycję. Godzę się na tę bolesną ofiarę, której ode mnie zażądano. Tymi słowami biskup Lavigerie, kierujący diecezją w Nancy, przyjął proponowane mu przez generalnego gubernatora Algierii, marszałka MacMahona, arcybiskupstwo Algieru. W tym okresie, na mocy konkordatu, biskupi mianowani byli we Francji przez rząd. Papież, jeśli akceptował wybranego kandydata, udzielał mu tylko misji kanonicznej. Zamiana bogatej i dobrze prosperującej diecezji w Nancy na Algier nie była z pewnością podarunkiem. Jak przedstawiała się wówczas ta nowa diecezja biskupa Lavigerie, na jej obszarze żyło dwieście tysięcy Europejczyków, wojskowych, urzędników, sklepikarzy i kolonów, wielu z nich niepraktykujących, nawet jeśli oficjalnie nazywali się katolikami. Ponad milion muzułmanów i kilka tysięcy Żydów. Od chwili jej założenia w tysiąc osiemset trzydziestym ósmym roku Lavigerie miał dwóch poprzedników, biskupa Dupusza i biskupa Pavy. Ich działalność była jednak często paraliżowana brakiem funduszy oraz nieustanną ingerencją władz kolonialnych. Brakowało im zupełnie wolności działania. Od samego początku jasno określono, że diecezja została utworzona dla potrzeb duchowych chrześcijan, którzy tam mieszkali od czasu kolonizacji. I tym tylko miała się zajmować.
Gubernator generalny MacMahon nie omieszkał zresztą przypomnieć o tym nowemu arcybiskupowi Algieru. Ma zajmować się jedynie chrześcijanami, a Arabów zostawić trosce władz francuskich. Biskup Lavigerie wszedł w takie uwarunkowania jak huragan. Człowiek jego pokroju nie mógł zmieścić się w tak ciasnych ramach. Nie tylko więc zażądał prawa do świadczenia o swojej wierze i przekonaniach wobec ludzi myślących inaczej, ale uważał nadto, iż społeczna misja Kościoła musi objąć wszystkich ludzi w potrzebie, bez względu na kolor ich skóry czy ich wyznanie. W pierwszym liście pasterskim do nowej diecezji takie oto słowa skierował do Arabów. Uważam za swój przywilej kochać was, jak własnych synów, nawet jeśli wy nie chcecie uznać mnie za waszego ojca. I nie były to puste słowa. Wkrótce potwierdzi je czynami, co stanie się źródłem wielu trudności z władzami kolonialnymi. Będąc z usposobienia człowiekiem czynu, Lavigerie okazał się bardzo przedsiębiorczym biskupem. Jego poprzednicy otwarli już kilka parafii i budowali kaplice, w większej części jednak prowizoryczne. Arcybiskup Lavigerie dokończył ich dzieła. W wielu miastach pobudował kościoły i założył nowe parafie. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym, kiedy obejmował diecezję w Algierze, liczyła ona osiemdziesiąt trzy parafie. Kiedy umierał w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim, miała ich sto dwadzieścia. W dziedzinie kształcenia i wychowywania nie tylko troszczył się o niższe i wyższe seminarium, ale założył także dwie szkoły średnie, Kolegium Świętego Ludwika, które po przejęciu przez jezuitów zostało przemianowane na Kolegium Świętego Franciszka Ksawerego oraz Kolegium Świętego Karola w Blida. Korzystając z kontaktów, które nawiązał jako biskup w Nancy, sprowadził wiele zakonów zajmujących się nauczaniem. W roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym przybyły siostry świętego Józefa z Vence, w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym siostry Opatrzności Bożej, a w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym siostry Józefitki oraz siostry świętego Jana z Maurienne. Zakonnic będzie tutaj pracować coraz więcej. Kiedy w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym po klęsce Francji w wojnie z Prusami i utracie Alzacji i Lotaryngii, Lavigerie zapraszał do osiedlania się w Algierii siostry z tamtych okolic. Nie omieszkał dodać w swoim liście: zakonnice, które zajmują się tu wychowaniem dzieci oraz opieką nad biednymi i chorymi w prowincjach Algieru i Konstantyny, pochodzą prawie wszystkie z terenów Alzacji i Lotaryngii. Znajdziecie tu prawie pięćset zakonnic ze Zgromadzenia Wychowania Chrześcijańskiego z Nancy oraz ze Zgromadzenia Bożej Opatrzności. Do zakładów wychowawczych doszły szybko szpitale. Otwarcie szpitala świętej Elżbiety w Atafs w Dolinie Chétif stało się wspaniałym świętem. Konsul angielski, pułkownik Playfair, powiedział przy tej okazji: widzieliśmy świętego Augustyna. Szpital ten bowiem został zbudowany dla miejscowej ludności. Europejczycy, którzy chcieli się tam leczyć, musieli przedstawić dwa zaświadczenia o ubóstwie. Jedno wystawione przez burmistrza, drugie przez proboszcza.
Wreszcie w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym udało mu się sprowadzić karmelitanki, ażeby w diecezji zanoszone były nieustanne prośby do Bożego Miłosierdzia. Arcybiskup Lavigerie nie ograniczył się do budowania kościołów z kamienia. O wiele bardziej chodziło mu o budowanie prawdziwego ludu Bożego. A że budowa taka zaczyna się od młodzieży, młodzież więc stała się jedną z głównych jego trosk, zarówno na polu duszpasterskim, jak i społecznym. W duszpasterstwie wielki nacisk położył na nauczanie religii. Katechizację widział w bardzo nowoczesny sposób. W swoim zarządzeniu w sprawie sposobu prowadzenia katechizacji wykluczył absolutnie metody, które czyniły z dzieci biernych słuchaczy. Takie metody trzeba porzucić czym prędzej. Sprawiają one bowiem, że dzieci stają się nieuważne, przestają słuchać i nie zachowują pouczeń, które im się daje. W katechizacji należy z wielką starannością unikać znudzenia. Katechizacja, jak podkreślał, musi być jasna, zwięzła i interesująca. Jasność jest tak istotna, że kiedy jej zabraknie, dzieci nie uczą się niczego. Nie można przecież wierzyć, jeśli nie rozumie się, co się wierzy, ani też dlaczego się wierzy. Zwięzłość jest nie mniej ważna niż jasność. Rozwlekłe nauczanie nuży dzieci. Rozbudzanie zainteresowania jest trzecim koniecznym warunkiem nauczania. Kiedy dzieci się nudzą, katechizacja staje się dla nich udręką, której unikają. Nie należy więc katechizować w tonie kazania czy wykładu, lecz w formie swobodnej i naturalnej rozmowy. Trzeba za wszelką cenę unikać zbyt poważnej i surowej atmosfery. Ile w tym zarządzeniu mądrości i zdrowego rozsądku. Właściwie porady te i dzisiaj nic nie tracą na aktualności. Ten energiczny człowiek, przed którym drżeli jego sekretarze, w towarzystwie dzieci czuł się bardzo swobodnie. Bardzo lubił odwiedzać niższe seminarium świętego Eugeniusza. Z bliska śledził postępy uczniów, a często autorów najlepszych wypracowań zapraszał do swojego stołu. I na dodatek jeszcze miał ten nader oryginalny i sympatyczny zwyczaj podawać im ich swojskie potrawy. Alzatczycy mieli więc kiszoną kapustę, a Normandczycy znajdowali talerz parujących flaków przyrządzonych à la Cayenne. I do tego stopnia przejęty był swoimi małymi gośćmi, że czasami zapominał sam zjeść. Lavigerie wiedział, że jeśli chce się przemienić świat, trzeba zacząć od młodzieży. Poświęcał jej więc wiele uwagi, także w dziedzinie materialnej. I nie ograniczał się tutaj jedynie do młodych chrześcijan, ale pomagał również młodym Arabom i muzułmanom, szczególnie w czasie Wielkiego Głodu w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym siódmym i tysiąc osiemset sześćdziesiątym ósmym. Była to trudna batalia, jak zobaczymy nieco później, z głodem i cholerą, ale także z murem nietolerancji i władzami kolonialnymi.